Znów witam wszystkich w kolejnym odcinku Leśnych Przemyśleń. No i coś wam pokażę. Nie wiem, czy u was w lesie też są takie kwiatki. O, coś nawet przyjechało, przyleciało je zapylić. Nie ja. <laughs> Ja zapylam umysły nowych pokoleń. Wiecie, nie wiem, czy widzicie, ile tego tu jest. To się tak ciągnie wzdłuż całego tutaj tego stawu, o którym kiedyś mówiłem. Coś pięknego, coś fantastycznego. Także postoję sobie dzisiaj właśnie z widokiem na tego rododendrona. Jeszcze niewiele z nich kwitnie, ale już zaczynają. Za tydzień będzie tutaj absolutnie niesamowicie. Będzie to widać z drugiego brzegu, będzie tego tak dużo. Coś pięknego. Ale nie zawsze tak okazałe kwiaty są w lesie. Czasem wystarczy spojrzeć się gdzieś po okolicy. No i jest ich mnóstwo. Wszędzie są piękne. Słuchajcie, tak z grubej rury znalazłem się w sytuacji, w której odkryłem absolutny błąd systemu emerytalnego w naszym kraju, gdzie założenie jest takie, że to ktoś inny pracuje na twoją emeryturę. I nie zakłada on takiego przypadku, jak mój, śmieję, błąd systemu. Okej. Gdzie ja nie potrzebuję tego, co oni chcą mi dać. Tak po prostu. Mam lepsze rozwiązania na siebie. Skuteczniejsze. Odporne na inflację. Odporne na właściwie wszystko, co jest na zewnątrz. Nie są permanentne i wymagają poświęcania ode mnie cały czas energii i pracowania nad nimi, ale uniezależniają mnie od innych. I to fajne, to przyjemne. To daje takie poczucie wolności w miejscu, gdzie no wygląda, że jest jej mało.
Bo wiecie, zauważyłem, że jest pewien schemat. Ludzie najpierw zaczynają jakąś pracę, czy tam firmę, nieważne. Pracują, mieszkają tam, gdzie mieszkają, w bloku, nie w bloku. Potem biorą kredyt, budują dom i potem w tym domu to już... I teraz ja sobie tak popatrzyłem, mówię, okej, w sumie spoko, nie? Takie rozdawnictwo komfortu w zamian za to, że ja płacę podatki. A co w przypadku, kiedy ten komfort w ogóle nie służy człowiekowi, jego rozwojowi? Kiedy w tym komforcie usypiamy i marniejemy i... <clears throat> No i co? I człowiek przestaje się rozwijać. I nie mówię, że my mamy sobie sprawiać tam jakiś dyskomfort specjalnie, żeby się rozwijać. Nie, wystarczy się rozwijać. Ale od góry jest już narzucone, co ja mam zrobić. A jak ja nie chcę tego, co mi jest narzucone, co ja mam zrobić, tylko chcę czegoś innego. Ja nie chcę tego, co wszyscy. Nie? Po prostu. Chcę czegoś innego. To co wtedy? Ja wam powiem z życia, że pojawiają się ludzie, instytucje i tak dalej, i tak dalej. Pojawia się forma prawna. Pojawiają się różne, najróżniejsze środki przymusu pośredniego i bezpośredniego, żeby jednak funkcjonować w tym systemie. Żeby nie mieć wyboru. Otóż zawsze jest wybór. Nie ma takiego czegoś jak punkt, z którego nie ma rozwiązania. Nie, nie istnieje coś takiego. Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Zawsze można coś zmienić. Powiem wam, że dzisiaj nie wiem, o czym przyszedłem wam tutaj tak naprawdę opowiedzieć. O sobie troszkę bardziej. O pomyślę na to, że dlaczego ja, mając skromne potrzeby, tak? Nie potrzebuję wiele. W sensie tak materialnie, jeżeli chodzi o komfort. Ja mogę wszystkim, wszystko używać, wszystko robić, wszystko jest. I wszystko jest super, ale ja tego nie potrzebuję do rozwoju i do życia. Ale potrzebuję czegoś więcej. Czegoś, czego świat zewnętrzny nie jest w stanie mi dać. I mogę to osiągnąć tylko poprzez wgląd w, w swoje wnętrze. To jest to coś więcej.
Mówiłem wam ostatnio o tym, że kreowane są w moim życiu wydarzenia, które wymuszają na mnie jakąś reakcję. I dzisiaj takie było, były takie właśnie wydarzenia. I stwierdziłem, że ich nie chcę. Tak po prostu. I stwierdziłem, że jadę zadbać o siebie. Jadę ustabilizować swoją energię i zrównoważyć wszystkie sfery swojego życia. Bo ja siedząc w toksycznym środowisku, reagując na głupie bodźce ze świata zewnętrznego, to nonsens, nic się nie zmienia. Wszyscy tak robią. A ja chcę coś więcej. To nie znaczy, że ja chcę sobie kupić coś więcej. Mm. No i pomyślałem, że popracuję sobie nad stanem swojego bycia i pojadę do lasu. Tak jak mówiłem dwa tygodnie temu w filmiku, że, że za dwa tygodnie będą kwitły i już kwitną, ale jeszcze nie w pełni. Jest chłodno. To dlatego jeszcze nie kwitną, ale będą kwitły wszystkie. Pięknie. O, jest i zapylacz. A, myślałem, że cię złapię. National Geographic normalnie. Dbajmy o siebie. Ja już nawet mam wrażenie, że ja już nawet nie unikam toksycznego środowiska, ja je usuwam, transformuję. Ono przestaje przy mnie funkcjonować w ogóle, przestaje istnieć. I zawsze jest pomysł, jak to zrobić. Słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmiku. Hej!